Proszę Państwa, relaks. Zapraszamy do relaksu. A tu jest ulica Złota. Oczywiście ona nie jest złota tak naprawdę, ale złoto jest w Biblii. A gdzie Biblia? W Warszawie. No gdzie? Gdzie Biblia w Warszawie? W śmietniku. Głupcze. Polska teraz właśnie. Biblia, no tam gdzie jest kikut i te śmietniczki. Pamiętam, jak ludzie okupili się w Pałacu Kultury, bo kiedyś były targi książki, teraz targi książki katolickiej są nad Wisłą dosłownie, proszę Państwa, przy Zamku Królewskim. No to tutaj były te targi książki kiedyś. Zawsze w Pałacu Kultury Stalina i Lenina było od groma książek. I ludzie tak wydali wszystkie pieniądze i myślą, jacy będą mądrzy. Apostoł Paweł powiedział, chcieli być mądrymi, stali się głupi. I co? I stał facet, rozdawał tutaj Nowy Testament tak zwany, czyli chrześcijańskie pisma greckie, tam przy wyjściu na ulicę Aleje Jerozolimskie. I ludzie jak zobaczyli, no to brali ten Nowy Testament, brali. I Bóg na ziemię, na glebę, na bruk, na asfalt, na drzewo, na krzak, na ławkę, pod ławkę, na śmietniczkę, do śmietnika. Okropne, prawda? Dlaczego Polacy tak nie lubią czytać? No jako, wiadomo, Warszawa jest przede wszystkim moherowa. Nie lubią czytać Pisma Świętego. Dlaczego katolicy nie lubią czytać Pisma Świętego? Myśmy z Danką w Anglo-Ameryce Białystok, jak ja byłam Wiśniewską Danką, proszę Państwa, księgowa, umalowana nasza Collins, no to byliśmy u takich dwóch dziewczyn z oazy. One się tak przejechały strasznie na tych nauki i zwyczaje, które się Bogu nie podobają, pogańskie. Tak chciały udowodnić nam, że ta dusza istnieje i to piekło. Ja mówię, koniecznie to piekło za wszelką cenę, piekłem postraszyć. No to udowodniłyśmy z Danką, że w ogóle nie ma czegoś takiego w Biblii. Chociaż one miały książeczki i pomoce, jak rozmawiać ze świadkami Jehowy. I to nie pomogło. No to teraz takich pomocy jest dużo więcej w internecie. Bzdury piszą o świadkach Jehowy, którzy nigdy nawet źle nie wypowiadali się w sensie, że Babilon Wielki to Kościół katolicki, co mówią adwentyści, jacyś tam inni, nie wiadomo kto. Świadkowie Jehowy zawsze byli delikatni, neutralni i nie za wszelką cenę. Natomiast takie filmy obsztorcowujące tych świadków w internecie są, że to jest w ogóle śmieszne. Ludzie chcą się dowartościować, chcą pokazać, że są kimś, a są nikim, że chcą być święci od swojego papieża. Aha, papież z natury też nie ma racji bytu. No bo Jezus Chrystus jest kapłanem nieprzemijającym, a tamtych kapłanów było więcej. Także więc, proszę Państwa, ksiądz też nie jest potrzebny, a kapłanem w domu, w rodzinie to jest ojciec, a jak ojciec jest w więzieniu, no to matka przywodzi dzieci do Boga i całą rodzinę.